Cześć i czołem, witajcie na moim kanale. Ostatnio na kanale opowiadałam Wam, jakie ja mam czytelnicze plany na jesień. Co prawda jest już połowa października, ja za żadną z tych książek jeszcze się nie zabrałam. No ale co tam, plany mam, plany zawsze warto robić, prawda? I dążyć do ich realizacji. Ale dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o liście książek, które ja sama uważam za warte przeczytania jesienią. Czy to ze względu na ich grubość, no bo teoretycznie jesienią zmrok zapada częściej, chociaż ostatnio powiedzieli, że w marcu 2026 ostatni raz będziemy czas przestawiać z zimowego na letni i już przy tym letnim zostajemy. I bardzo trzymam za to kciuki, bo nie wiem jak Wy, ale ja nie jestem zwolenniczką przestawiania czasu. Niemniej teoretycznie jesienią zmrok zapada szybciej, znaczy teoretycznie, no praktycznie też, co wynika z takiego, a nie innego po prostu położenia Ziemi względem Słońca i odległości między planetami. Znaczy nie między planetami, a między planetą naszą, a Słońcem, no bo Słońce przecież jest gwiazdą. Dobra, bo się zapętliłam. W każdym razie chodzi mi o to, że teoretycznie jesienią mamy więcej czasu, bo zmrok zapada szybciej, w związku z tym niby mamy więcej czasu na czytanie, więc chciałabym Wam przedstawić listę książek, w które warto sobie jesienią zajrzeć, bo mają taki właśnie jesienny klimat albo mają takie, są bardziej grubaśnymi książkami. Ale oczywiście zachęcam nie tylko jesienią, można je przeczytać w każdym momencie, każda pora roku będzie na to dobra, bo są po prostu świetnymi książkami. Są, matko, jak mi się dzisiaj język plącze, jakąś mam chyba mgłę mózgową. Dobra, zacznę od tych książek, które mam fizycznie, które są moją własnością, które mogę Wam pokazać, a reszty będę wklejać okładki, bo były to na przykład książki, które czytałam w ramach DKK w mojej bibliotece, albo po prostu były od kogoś tam wypożyczone czy pożyczone z biblioteki. Takim klasykiem klasyków, od którego warto zacząć i którego sama w zeszłym roku jesienią przeczytałam, jest Wigilia Wszystkich Świętych Agaty Christie. Kryminały, jak się mordują, jak się zabijają, jesienią zawsze warto czytać. W każdej porze roku kryminały warto czytać, ale nie wiem, jakoś tak jak się jesienią mordują, to smakuje lepiej, nie uważacie? Agatha Christie, Tutaj w ogóle przyjęcie halloweenowe, w którym też uczestniczy przyjaciółka Herkulesa Poirot, pisarka kryminałów Ariadna Oliver. No i na tym przyjęciu zostaje zamordowana kilkunastoletnia dziewczynka, tam chyba kilkunastoletnia, 12- czy 13-letnia dziewczynka, która podczas tego przyjęcia mówi wszystkim, że jak była mniejsza, parę lat wcześniej, to była świadkiem morderstwa, tylko wtedy nie zdawała sobie sprawy, że to było morderstwo, a teraz już wie, że to było morderstwo. No i ktoś ją uciszył na wieki, a za sprawę bierze się Hercule Poirot, wezwany właśnie przez Ariadnę Oliver. Bardzo fajna książka, podobała mi się, wiadomo, Agatha Christie, jak nikt przed nią i nikt po niej umiała w kryminały, więc no tutaj świetny klimat, dodatkowo to Halloween, więc bardzo jesiennie, a jak już przeczytacie, to można sobie najpierw obejrzeć adaptację z Davidem Suchettem, bo jest fenomenalna, bardzo ją lubię. Ariadne Oliver też w tych adaptacjach z Suchettem gra pani, która grała panią Hooch w tej pierwszej wersji Harry'ego Pottera, bo niedługo będziemy mieć nową, a potem można sobie porównać z Duchami w Wenecji. Duchy w Wenecji mają niewiele wspólnego, co prawda, z Wigilią Wszystkich Świętych, czyli ta adaptacja już z Kennethem Branagh, ale jest za to adaptacją bardzo klimatyczną, więc też jesienią zerknąć sobie można. Dalej wybrałam Labirynt Fauna. Co prawda filmu Guillermo del Toro nigdy nie widziałam, bo ja generalnie za tym, żeby się bać w takiej formie filmowo-serialowej. W książkach tak, w książkach makabra, zło, mrok mi nie przeszkadza i jakby w książce sama sobie decyduję o czym, co sobie wyobrażam i co sobie przekładam na ten język, z języka słów na język obrazu. Natomiast w filmie i w serialu nie mam tej możliwości, po prostu patrzę na to, co mi pokazano. Więc filmowej wersji Labiryntu Fauna nigdy nie widziałam, ale ponieważ za książkową adaptację tego filmu wzięła się z Guillermo del Toro razem Cornelia Funke, która jest jedną z moich ukochanych pisarek dla młodzieży, bo jest autorką m.in. Atramentowego Serca, które uwielbiam i na którego kontynuację, a ta, że kontynuacja, czwarty tom po polsku po raz pierwszy ukaże się za parę dni. I w związku z tym pomyślałam sobie, że właśnie może Wam powiem, iż istnieje książkowa wersja Labiryntu Fauna. Może ktoś z Was oglądał film, może ktoś z Was jest fanem filmu. Jest to historia małej dziewczynki, też takiej chyba właśnie 10-12-letniej, która ze swoją mamą przenosi się do domu nowego ojca mamy, ojczyma jej, który no, jest wojskowym, jest taki bardzo apodyktyczny, dziewczynka się go boi dosyć. No i w tym nowym domu dziewczynka zwiedza różne zakamarki i trafia właśnie do labiryntu, gdzie poznaje fauna, a ten faun, z tego co pamiętam, on jej chyba tam zleca różne zadania. Klimatyczna książka, baśniowa, dosyć mroczna. Pamiętam, że mi się podobała. Właśnie, czekajcie, ona ma też chyba ilustrację, czy nie? Nie, coś tu chyba jest. Bardzo klimatyczne ilustracje, zresztą nawiązujące do filmu, jak tu widzicie tego fauna, bo on w filmie właśnie tak wyglądał. Więc jest klimat, jest mrocznie, są fantastyczne stworzenia, jest bardzo baśniowo, czego chcieć więcej, a niekoniecznie trzeba patrzeć na to, jak sobie mężczyzna usta przecina butelką, tudzież tam ktoś mu te usta przecina, bo taki chyba kadr w filmie, z tego co wiem, tam kojarzę, to był Anna Haber, nasza polska pisarka, jej debiut, Zaproś mnie na Pumpkin Latte, dwoje bohaterów, kawiarnia, cynamonki, tytułowa Pumpkin Latte, romans, jesień, zapach liści, zapach świeczek. Jest przyjemnie, jest klimatycznie, jest właśnie tak kawiarniano, bo tutaj główny bohater Greg właśnie prowadzi kawiarnię, jest baristą, poznaje, czekajcie, o, Paula, poznaje Paulę, nie pamiętałam, jak miała na imię główna bohaterka. Paula z kolei jest takim korposzczurkiem, ona dostaje zlecenie zrobienia takiego tematycznego przyjęcia w firmie, od tego trochę zależy jej kariera, Greg obiecuje jej pomóc, no i tak wiecie, od słowa do słowa, od cynamonki do cynamonki, nawiązuje się między nimi relacja z różnymi potknięciami i przeszkodami. Ja generalnie powiem tak, staram się powieści obyczajowych, powieści romantycznych nie czytać, żeby się niczym nie sugerować, nikomu nic nie podkradać, bo trzeba bazować na własnej głowie, a nie cudzych pomysłach. Nawet jeżeli te pomysły nie są, powiedzmy, zapożyczone no, celowo, tak, tylko są gdzieś tam echami w naszej głowie, z których nie zdajemy sobie sprawy, ale ktoś potem zwraca uwagę, że to jest bardzo podobne do tamtego, czy Wiecie, no jak to bywa, pewne rzeczy w naszych głowach niechcący się zapisują i potem wracają, więc ja, żeby takich ech uniknąć, staram się po prostu powieści romantyczno-obyczajowych unikać, ale tę akurat przeczytałam. Debiut literacki Anny Haber, właśnie tak jak wspomniałam, podobał mi się, myślę, że to wartościowa, taka współczesna właśnie polska obyczajowa pisarka i jeżeli lubicie takie jesieniarskie książki, to to jest wyjątkowo jesieniarska książka, która powinna Wam się spodobać. Dalej dwa klasyki gatunku, czyli oczywiście Frankenstein, opowieść o doktorze Wiktorze Frankensteinie, który no, znaleziony przez grupę żeglarzy, których to statek utknął w lodzie, snuje przed śmiercią swoją opowieść, jak to ożywił zwłoki, jak to ożywił potwora i co ten potwór robił innym ludziom. I powiem Wam tak, Frankensteina warto przeczytać, żeby chociaż uświadomić sobie, jak bardzo popkulturowy wizerunek potwora Frankensteina, chociażby to, że właśnie mówiąc Frankenstein, wszyscy ci, którzy nie czytali książki, raczej mają na myśli samego potwora, a Frankenstein to był jednak twórca Wiktor Frankenstein, natomiast stworzenie nazywano jednak potworem Frankensteina. I warto przeczytać tę książkę, chociażby po to, żeby sobie uświadomić, jak bardzo filozoficzna jest to powieść, jak bardzo nie jest to powieść o tworzeniu potwora i o powoływaniu do życia zwłok, tylko o niezrozumieniu, o inności. To jest bardzo smutna, bardzo filozoficzna książka o kimś, kto szuka akceptacji, o kimś, kto szuka miłości, o kimś, kto próbuje zrozumieć świat, kto się tego świata dopiero uczy, kto odkrywa, jak podli i jak fatalnym gatunkiem są ludzie. Natomiast do popkultury, do filmu zostało przeniesione coś zupełnie innego i pod pewnymi względami muszę przyznać, że jest to fascynujące. Kolejny klasyk, czyli Portret Doriana Greya. Wydaje mi się, że to też jest bardzo jesienna książka. Historia tytułowego Doriana Greya, który jest przepięknym młodzieńcem. Malarzowi chyba, nie pamiętam, czy malarzowi było Bazyli czy Henry.
Nie jest tutaj napisane. W każdym razie jego przyjaciel malarz proponuje mu stworzenie jego portretu. Portret powstaje i okazuje się, że od tego momentu portret się starzeje, natomiast Dorian Gray nie. Co więcej, wszystkie złe uczynki, które Dorian Gray wykonuje podczas swojego życia, nazwijmy to tak, zapisują się na portrecie, więc portret robi się 100 lat starszy, portret robi się coraz brzydszy, bo odbija jakby wnętrze naszego bohatera, natomiast Dorian nadal jest przepiękny zewnętrznie i przyciąga do siebie ludzi, a to jaki jest wewnętrznie i jakim jest człowiekiem, to jest zupełnie inna para kaloszy. Bardzo mądra książka, bardzo też właśnie filozoficzna, a jednocześnie z takim klimatem, z takim mrokiem, że po prostu nie można się od niej oderwać. Ja zresztą recenzją portretu Doriana Graya prawie że zaczynałam ten kanał. To był jeden z moich pierwszych filmów, więc jeżeli jesteście ciekawi, co dokładnie myślę o tej książce, no to polecam, cofnijcie się te 3 lata, to się dowiecie. Ale niemniej do dziś uważam, że to jest naprawdę świetna książka, którą warto poznać. Co ja tu jeszcze mam? Z klasyków mam jeszcze Jane Eyre, no bo wiadomo, guwernantka przybywa do wiktoriańskiego domu na wrzosowiskach, tajemniczy właściciel tego domu, coś na poddaszu, co nie daje naszej bohaterce spokoju, tajemnica związana z tym domem i z właścicielem, w którym ona się zakochuje. Ten pan Rochester jest taki właśnie mroczny, taki spowity tajemnicą. Nie podobała mi się miłość Jane Eyre. Uważam, że pan Rochester na nią nie zasługiwał, że nie podobał mi się ten bohater. Po prostu powiem tak, że on mi się nie podobał i nie do końca rozumiałam, dlaczego ona go kocha. Niemniej sama książka właśnie z akcją osadzoną na wrzosowisku, w tym starym zamczysku, ta tajemnica, ten mrok, bardzo jesienna, taka mglista książka, no wiadomo, siostry Bronte, Jane Eyre jest chyba z tych książek sióstr Bronte, które przeczytałam, moją ulubioną i naprawdę z całego serca, jeżeli nie znacie tego klasycznego romansu, to go Wam polecam. Z klasyków mam tu jeszcze wpisanego hrabiego Monte Cristo. Jeżeli oglądacie mój kanał, to mogliście się natknąć na recenzję hrabiego Monte Cristo i pewnie się zdziwicie, bo generalnie historia hrabiego Monte Cristo, ta historia zemsty, tego, że był zakochany w dziewczynie i ze względu na tą dziewczynę został wtrącony do więzienia i potem przez 17 lat w tym więzieniu siedział, a jak wyszedł, to nie będę zdradzać w jaki sposób, ale doszedł do wielkich pieniędzy i zaczął się na wszystkich mścić. I to jest historia tej zemsty. To jeżeli śledzicie mój kanał, to wiecie, że mi się ta książka nie bardzo podobała. Niemniej nie przekreśla to tego, że uważam, że hrabiego Monte Cristo warto znać, a że jest to książka bardzo długa, to może właśnie warto się za nią zabrać teraz jesienią, kiedy teoretycznie tego czasu jest trochę więcej. To po pierwsze. Po drugie, to, że mnie się ona nie podobała, nie oznacza, że Wam się będzie nie podobała, więc mimo wszystko uznałam, że tutaj o niej powiem, no bo taka właśnie mroczna historia poszukiwania zemsty kojarzy mi się z jesienią i chociaż sama książka mi się nie podobała, to nie żałuję, że poświęciłam czas na przesłuchanie audiobooka hrabiego Monte Cristo. Nie żałuję, że wreszcie poznałam tę historię, że mam na jej temat swoje własne zdanie, bo mimo tego, że mi się nie podobała, to uważam, że jest to książka, którą warto znać. Bardzo jesieniarskimi książkami są też książki Daphne du Maurier. Rebeka jest bardzo jesieniarską książką o młodej mężatce, która właśnie przybywa do tajemniczej posiadłości, posiadłości przesiąkniętym duchem poprzedniej właścicielki, poprzedniej właściwie żony właściciela, o tym tytułowym imieniu Rebeka, tym, że Rebeka zginęła w takich dosyć niejasnych okolicznościach, tym, że każdy krok naszej bohaterki jest śledzony przez służącą Rebeki, która w tym domu została i która na punkcie Rebeki miała pewnego rodzaju obsesję, więc tą nową panią domu próbuje poniekąd podkopać. Myślę, że Rebeka też jest bardzo jesienną książką.
Podobnie jak inna książka Daphne du Maurier, Moja kuzynka Rachela. To jest z kolei historia Filipa i właśnie tej tytułowej kuzynki Racheli. Filip był podopiecznym Ambrożego. Ambroży jedzie podkurować zdrowie do Włoch. Tam żeni się z tytułową Rachelą, w dziwnych okolicznościach umiera. No i Filip zaprasza Rachelę do Anglii, do Kornwalii, żeby ją lepiej poznać, bo podejrzewa, że właśnie Rachela może być odpowiedzialna za śmierć Ambrożego, że to jednak taka naturalna śmierć to z całą pewnością zdaniem Filipa nie była. Jak to się tam dalej toczy, to nie będę Wam opowiadać, ale no ja czytałam tę książkę naprawdę z zapartym tchem, z wypiekami na twarzy, wciąż się zastanawiając aż do samego końca, czy ta Rachela jest winna, czy niewinna i czy ona tym Filipem i Ambrożem wcześniej manipuluje, czy nie ma, czy ona sama jest ofiarą manipulacji. Uważam, że Moja kuzynka Rachela jest jeszcze lepszą książką niż Rebeka. I ostatnią książką, o której chciałabym Wam opowiedzieć, jest już książka współczesna, ale w sumie też taka z mianem klasyka, czyli Szczygieł Donny Tartt. To nie pamiętam tutaj, jak główny bohater miał na imię, ale historia dotyczy obrazu. Główny bohater, kiedy jest dzieckiem, idzie ze swoją mamą do muzeum. Niestety w tym muzeum wybucha bomba, jest atak terrorystyczny, wybucha bomba, kiedy właśnie oni ten tytułowy obraz tego szczygła oglądają i mama chłopca niestety w tym zamachu terrorystycznym traci życie, natomiast on w oszołomieniu z muzeum tego tytułowego szczygła wynosi i od tamtego momentu obraz towarzyszy mu przez całe życie, bo nigdy się nie przyznał, że tego szczygła wyniósł z muzeum, że go posiada, no bo najpierw zrobił to jako dziecko zupełnie trochę bezwiednie, potem się bał, że zostanie posądzony o kradzież tego obrazu i obserwujemy go przez kolejne lata, właśnie od tego momentu wypadku po moment, kiedy jest już zupełnie dorosłym człowiekiem, jak on wokół tego szczygła, wokół tego obrazu właściwie nabawił się fiksacji i jak wokół tego Szczygła kręci się w lepszy lub gorszy sposób bohaterowi chyba było na imię Jake. Teraz sobie przypominam, że wydaje mi się, że było mu na imię Jake. Zatem jak wokół obrazu ze szczygłem życie Jake'a w lepszy lub gorszy sposób się kręci. Muszę Wam powiedzieć, że Donna Tartt pisze jedną książkę na 10 lat. Do tej pory chyba napisała 3, czyli właśnie Szczygła, Małego Przyjaciela i Tajemną Historię, ale jak już odwali książkę, to po prostu klękajcie narody, więc jeżeli jeszcze Szczygła nie znacie, to serdecznie Wam tę powieść polecam. Ja natomiast bardzo Wam dziękuję, że dotarliście ze mną do tego momentu. Przypominam, że będzie mi bardzo miło, jeżeli zechcecie zasubskrybować mój kanał. Przypominam o lajkach, przypominam o komentarzach, przypominam o kciuczkach w górę, subskrypcjach. I jeszcze raz bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną i do następnego razu. Cześć!